Oznaczone.
Cześć kochani, z tej strony Lee Sin i witam was w kolejnym, dziewiątym już odcinku z serii Zagrajmy w Hearthstone.
Battle.net. Aplikacja. Braille, Hearthstone, Region, E, niedostępne.
I dzisiaj
Uruchamianie, Hearthstone.
będziemy sobie grali w trybie normalnym.
Hearthstone. Wczytywanie gry.
Myślę, że troszkę inaczej zagramy, bo nie będziemy grać rankingowo, tylko w trybie normalnym i potem jeszcze szybko pokażę jakby mechanikę otwierania pakietów, bo miał być taki pack opening większy, tylko niestety skończyły mi się pakiety prawie, że.
Menu główne. Gra 1 11.
W sensie, że otworzyłem jakby, bo to jest drugie podejście do nagrania tego odcinka, ponieważ już próbowałem nagrywać wcześniej raz i niestety jakby ktoś mi przerwał po prostu i muszę zacząć jeszcze raz, bo tak, bo nie, jakby nie umiem do końca montować, bo niestety aplikacje do montażu są trochę niedostępne, więc nie bardzo się da montować, a nawet jeżeli by się dało, to ja jeszcze nie umiem, więc jakby jakkolwiek przerwa nieplanowana skutkuje tym, że muszę zaczynać jeszcze raz. Dobra, graj w trybie normalnym.
Graj w trybie normalnym. Wybierz talię 1 z 3.
I w sumie pokażę taką jedną talię Szalony High Game.
Wybierz talię. Szalony Hikame 7 z 12.
To jest taka talia, którą zbudowałem jeszcze jak byłem uczniem.
Standard. Szalony Hikame. Wyczekiwanie gracza. Proszę czekać.
<laughs> To jest talia maga, ale high game'owa, czyli na przykład właśnie tam w low game'ie prawie nic nie ma, tylko są takie zaklęcia, na przykład tam runiczna kula, albo kontrzaklęcie, albo lodowa bariera i tak dalej. No głównie sekrety i runiczne kule są w low game'ie, a potem w mid game jest paru stronników z prowokacją i znowu zaklęcia. I potem dopiero w high game jest właśnie szalony high game, bo kurde, mnóstwo wszystkiego, zaklęć, stronników, o!
Walczysz przeciwko 0 3 przeciwnik ma. Zaczynasz 4 kartami. Twój przeciwnik zaczyna jako pierwszy.
Wiedza to potęga.
Ciekawe, Kalgar z Kalgarem, tylko że to jest runiczny Kalgar, taki
Przeciwnik 1. Lodowa 1 4. Tarczowy 2 4. Strażnik 4 Samobójstwo 4.
weird, okej.
Lodowa 1 4.
No bariera, no.
Tarczowy 2 Strażnik 4 Samobójstwo 4.
No w sumie spoko karty mam, bo mam dwie prowokacje już w ręce, a skorpiaka i lodową barierę, więc
Twój przeciwnik reaguje.
A, ha, ha. Widzę, że sprowadzasz
Twój przeciwnik reaguje. Tura przeciwnika.
no może przez
gości.
Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
kilka tur nie będę w stanie nic zrobić.
Przeciwnik zagrał seria. Twój następny zaklęcie 2, mniej.
O nie!
Przeciwnik rzucił jeden sekret mag.
Oj, to wybuchowe runy rzucił, to już wiem, co to był za secret.
Jeden many. Wyciągnął jeden do stali. 1 many. Ręka. Moneta 5. Ręka. Moneta 5 6. Koniec tury. Tura przeciwnika. Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii. Przeciwnik pocisk.
A chwilę, to jest, bo to jest chyba zadaję 6 punktów obrażeń.
Moc specjalna 1 punkt. Obrażeń. Twój otrzymał jeden obrażeń. Koniec tury. Twoja many. Wyciągnął jeden sekret stali.
O, ekstraza.
2 many. Ręka. Moc specjalna.
Moc specjalna, a masz.
Wybierz talię. Wybierz pocisk.
Też tak potrafię.
Koniec tury. Tura przeciwnika.
Tak jak ty.
Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
<laughs> No przestań, rzecz.
Twój bohater otrzymał 1 obrażeń. Koniec tury. Twoja many. Wyciągnąłeś jeden śmiercioskrzydły, niszczyciel stali.
No słabo, bo mam taką animację jak...
Ręka. Lodowa bariera. Moneta 5. Lodowa bariera.
Mam taką samą animację jak Jaina.
Lodowa bariera. Koniec tury.
<laughs> A ja mam inną animację.
Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
W sensie bo ja mam Khadgara zwykłego.
Przeciwnik zagrał dziki ogień. Twoja moc specjalna zadaje 1 punkt. Więcej obrażeń w tej grze.
O nie!
Przeciwnik użył ognisty pocisk. Moc specjalna zadaje 2 punkty. Obrażeń.
Teraz po dwa będzie mi bił.
Twój bohater otrzymał 2 obrażeń.
Ała.
Koniec tury. Twoja 4 many. Wyciągnąłeś jeden runiczny stali.
Zostaw ty mnie. Okej. Do kogo by tu może teraz...
4 many. Ręka. Tarczowy 1 8. Runiczna 8 8. Śmiercioskrzydły. Niszczyć. Alex 4 8. Lodowa bariera 5 8.
Strażniczka nie.
Moneta 4 8. Samobójny skorpiak 3 8.
Bo muszę teraz...
Strażniczka 2 8. 4 many. 2 6.
2-6 ona ma.
Prowokacja. Kosztuje 1. Jeśli przeciwnik zagra co najmniej 5 punktów.
Ale prowokacja to ja nie chcę, to...
Obrażeń. Samobójny skorpiak 3. 4 many. 7 7. Agonia. Twój przeciwnik dobiera dwa karty.
Jeśli nie chcę poświęcić prowokacji, to może po prostu przyzwę Skorpiaka, tak wiem, bo on dostanie za 6 obrażeń teraz.
Przywołaj. Przywołaj samobójny skorpiak. Przeciwnik atakuje. Sekret. Gdy twój przeciwnik zagra stronnika, zadaje 6 punktów. Obrażeń.
Bum, o i...
Twój samobójny skorpiak otrzymał 6 obrażeń.
Obywał za 6 ten Skorupiak, niestety.
0 4. Ręka. Moneta 3. Ręka. Moneta.
Ale właśnie o tym chodziło, że jakbym na przykład przyzwał tarczowego Senjinu, to on by dostał za 5 i mnie by za 1 uderzyło, a nie chciałem właśnie tego, więc musiałem strażniczkę Grondardia albo Skorpiaka, ale... O nie.
Twój samobójny skorpiak otrzymał 3 obrażeń. Karta została wybrana ręku przeciwnika. Twój samobójny skorpiak zginął. Twój samobójny skorpiak atakuje. Przeciwnik wyciągnął dwa karty swojej talii.
Dobra mu karty, niestety.
Przeciwnik użył pocisk. Moc specjalna zadaje 2 punkty.
No przestań mnie bić.
Obrażeń. Twój bohater otrzymał 2 obrażeń.
No cóż.
Koniec tury. Twoja 5 many. Wyciągnąłeś jeden z talii. Nie ma żadnych stronników.
To pozbędę się tego jednego tego.
1 4. 1 1 Agonia. Przeciwnik atakuje. Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii. 3 5 many.
Tak, zginiesz właśnie.
Ręka. Moneta 3 8. Runiczna 7 8. Moneta 3 8. Runiczna 7 8.
Tak cię zabiję, mój drogi.
Zagrałeś runiczna kula. Bohater przeciwnika otrzymał 2 obrażeń. Wybierz jedno. Rozdarcie rzeczywistości 1 3.
Runiczna kula, proszę.
4 many. Dodaj 2 losowe zaklęcia z przeszłości do twojej ręki. Kosztują 2 mniej. Solidna liczba 3.
W przeszłości nie rozumiem.
2 many. Do twojej następnej. Rozdarcie 4. Dodaj 2 losowe zaklęcia z przeszłości do twojej ręki. Kosztują 2 4. Dodaj 2 losowe zaklęcia z przeszłości do twojej ręki. Kosztują 2 mniej.
Z przeszłości, tak dobrze mówię.
4 many. Dodaj 2 losowe zaklęcia z przeszłości do twojej ręki. Solidna liczba 3. 2 many. Do twojej następnej twój bohater może przyjąć maksymalnie 1 punkt. Obrażeń naraz. Przepełnienie mocy tajemnej 3 3. 5 ma. Zadaj 8 punktów. Obrażeń drugiemu stronikowi. Przyzwij pozostałe ze statystykami.
O tak, nie zostaję, poproszę.
Karta przepełnienia mocy tajemnej została dobrana do twojej ręki. Ręka. Moneta 3. Ręka. Moneta 3. 1 z 5 many. Przeciwnik nie ma żadnych.
Jeszcze jeden punkt many, ale to mi niewiele da, więc...
Koniec tury. Na przeciwnika. Nie ma żadnych. Twój 29 zdrowia. 27 zdrowia.
O nie, jakaś księga.
Karta została dobrana do ręki przeciwnika.
Znaczy, bo korona ta księga.
Przeciwnik zagrał tajemny intelekt. Dobierz dwa karty.
No, nie, no, przestaniesz.
Przeciwnik wyciągnął dwa karty ze swojej talii.
Jeszcze będzie karty dobierał.
Przeciwnik zagrał dziki ogień. Twoja moc specjalna zadaje 1 punkt. Więcej obrażeń w tej grze.
O nie, no za 3 będzie mnie bił. No to specjalną, co za...
Koniec tury. Twoja 6 many. Wyciągnąłeś jeden sali.
Gargan głupi, okej.
Stronnicy przeciwnika. Bełkocząca księga. 1 1. Nie ma żadnych stronników.
Oburzawicę wyciągnąłem z talii, a mam coś za 4 many.
6 many. Ręka. Tarczowy 1 9. Strażniczka 2 2 4, 4 many. 3 5.
Mam.
Prowokacja.
<laughs> Bo chciałem zrobić tak. Pozbyć się tej księgi, żeby on nie miał...
Przeciwnik nie ma żadnych stronników.
O, żeby on miał pusty stół i teraz
Ręka. Tarczowy 1 9. 4 many. Tarczowy Przywołałeś tarczowę
ja sobie jeszcze prowokację wstawię.
Koniec tury. Na przeciwnika. Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
Ponieważ czemu nie? <laughs>
Przeciwnik przywołał bełkocząca księga 1 1 3 bojowy. Dodaj losowe zaklęcie do twojej ręki.
No naprawdę?
Karta została wybrana do ręki przeciwnika.
Będziesz mi tak robić jakieś takie księgi mnie.
Przeciwnik użył 1 sekret mag. Przeciwnik użył ognisty pocisk. Moc specjalna zadaje 3 punkty.
Ten.
Obrażeń.
Nie.
Twój tarczowy syn otrzymał 3 obrażeń. Przeciwnik zagrał płomień.
Tarczowego.
Zadaj 2 punkty. Obrażeń stronnikowi.
I starczowego, no cóż. Jest 1-1. Księga do widzenia. Teraz mam jeszcze 5 many. A w sumie kurde, nie pomyślałem, mogłem tę księgę zabić przepełnieniem mocy tajemnej, tylko zapomniałem, że je mam. No cóż. Niestety stracę ją od razu, ale przynajmniej nie uderzy mnie. Bo zapomniałem, że nie mocy tajemnej. Oj, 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 niedobrze. Jakieś sekrety oczywiście. To ja sobie zagram zbiorową polimorfię. Tak wiem, że to jest jakby trochę strata. Jakby, że straciłem po prostu kartę, bo to jest, że wszystkich stronników zamieni w owce, a jest tylko jeden stronnik, no ale ona miała agonię. O nie, runa arcymaga, no to jesteśmy bardzo w czarnej dziurze. Au. Dziki ogień jeszcze bardziej, no. Super po prostu. Po prostu super. No teraz golem strażnik, kurde, no super. 9 many, o. Mam pomysł, jak temu zaradzę, bo mam śmierć skrzydłego, więc po prostu go użyję. Tak wiem, mogę stracić mnóstwo kart. Nie wiem, co mi odrzuci, ale dobra. No cóż. I została mi Alekstrada w ręce i lodowa bariera. No dobra, to w sumie nie wiem, jakim cudem straciłem prawie całą rękę, ale... Dobra, no bo tam przecież było, że zniszcz wszystkich pozostałych stronników, odrzuć kartę za każdego. To przecież miał 5 stronników, a ja nie miałem tylko 7 kart w ręce, tylko miałem więcej, więc dlaczego? Ała. 4 punkty obrażeń.
Uderzenie ognia. Zadaj 2 punkty. Obrażeń. Stacji do twojej talii uderzenia ognia. Który zadaje 1 punkt. Obrażeń więcej.
No nie, zaczyna się.
Twój bohater otrzymał 2 obrażeń.
Zaczynają się uderzenia ognia, które potem będzie...
Karta uderzenia ognia została skasowana przeciwnika. Przeciwnik zagrał przechwyta. Odkryj dwa zaklęcia kosztujące 3 lub mniej. Zamień koszty.
Które potem będzie przyjmować i coś tam.
Twój bohater. 20 zdrowia. Przeciwnik nie ma żadnych stronników.
O nie, jeszcze nie mam pancerza.
Karta 4 pancerza i 27 zdrowia. Ręka. Lodowa 1 2. Przeciwnik rzucił 1 sekret mag. Aleksander 2 2. Koniec tury. Twoja 10 many. Wyciągnąłeś jeden zaklęcie sali. Nie ma żadnych. Przeciwnik nie ma żadnych stronników.
Kontrzaklęcie.
Bohater. 4 pancerza i 27 zdrowia. Twój 20 zdrowia.
Ja mam 20 HP, on ma
Ręka. Lodowa 1 3.
4 pancerza, no.
3 many. Aleksander. Koniec zaklęcie 3. Aleksander.
Dobra, jednak potrzebuję
9 many. Przywołaj.
się wyleczyć.
Wybierz cel. Twój bohater. Przywołaj Aleksander 4. Twój bohater został 8 zdrowia. Wybuchowy przeciwnika reaguje. Sekret. Gdy twój przeciwnik zagra stronnika, zadaj 6 punktów.
Gotowe.
Obrażeń. Nadmiar obrażeń przechodzi na drugiego bohatera.
Spoko.
Koniec tury. Na przeciwnika.
Wybuchowe runy skądś wziął znowu.
Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
<laughs> Ten gracz, ja nie mogę.
Przeciwnik przywołał zdradziecki 2 3 bojowy. Twoje następne zaklęcie ognia ma obrażenia plus 2.
Co?
Stronnicy przeciwnika. Zdradziecki 1 1, 2, 3. Okrzyk bojowy. Twoje następne zaklęcie ognia ma obrażenia plus 2. Przeciwnik zagrał 9 3. Zadaj 6 punktów. Obrażeń stronników 2.
Łe nie.
Twój twojej ręce ulepszają kartę. Twój Aleksander otrzymał 6 obrażeń. Twój Aleksander zginął. Przeciwnik przywołał pryzmatyczny żywioł 1 bojowy. Odkryj zaklęcie wolnej klasy. Kosztuje 1 mniej. Stronnicy przeciwnika.
Dobra, zginęła mi niestety Alexstrasza, no cóż.
Zdradziecki 1 2, Nie ma żadnych stronników. 28 zdrowia.
Ale HP już mam.
Karta została wydana przeciwnika. Przeciwnik zagrał przywołanie. Odkryj stronnika zagonu. Jeśli masz manę, by go zagrać, aktywuj jego
Co? O nie! Zaczyna się.
Karta została wydana ręki przeciwnika. Koniec tury. Twoja 10 many. Wyciągnąłeś jeden piorun sali. Stronnicy przeciwnika. Zdradziecki 1 2 2, 3. Pryzmatyczny żywioł 2 2 1 3. Okrzyk bojowy. Odkryj zaklęcie wolnej klasy. Kosztuje 1 mniej.
Aha.
Nie ma żadnych stronników.
Spoko, ale oni mają mało HP, więc
10 many. Ręka. Lodowa 1 3. Bo 4 20 28 zdrowia. Ręka. I 3 3. Kąt zaklęcie 2. Lodowa 1 3.
do wielkiej krzywdy mi nie zrobią w sumie.
Kąt zaklęcie 2 3.
Musi być jakiś sposób.
3 many. Sekret. Gdy przeciwnik rzuci zaklęcie, kontrujesz je.
Dobra, bo teraz sobie sekrety powrzucam, bo i tak potem mi braknie many, więc
Zagraj kartę. Rzuciłeś kąt zaklęcie. Ręka. Lodowa Rzuciłeś lodowa bariera. Moc specjalna. Ognisty moc specjalna. Ognisty pocisk. Wybierz cel. Stronnicy przeciwnika.
jeszcze moc specjalna.
2 3. 1 3.
Zabije któregoś? Nie, no to w bohatera.
Bohater przeciwnika stracił jeden pancerza.
Gotowe.
Koniec tury.
Po prostu.
Na przeciwnika. Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
A dopiero wybuch potem.
Zdradziecki przeciwnika zaatakował twój bohater. Lodowa bariera reaguje.
No, co ty robisz?
Twój bohater zyskał 8 pancerza. Zdradziecki przeciwnika zaatakował twój bohater.
Bije mnie.
Twój bohater stracił dwa pancerza. Pryzmatyczny żywioł przeciwnika zaatakował twój bohater. Twój bohater stracił jeden pancerza. Przeciwnik przywołał 3 oczy bojowy. Jeśli udało ci się rzucić trzy zaklęcia, mając kartę w ręce, dodaj ten zaklęcie z powrotem do twojej ręki. Gotowe.
Ech.
Karty trzy karty zostały wydane w ręki przeciwnika.
Ale co mu zrobiło? Dodaj co do ręki?
Stronnicy przeciwnika.
Chwila.
Dowódczyni siła. Z. Pryzmatyczny. Dowódczyni siła 1 3. Przeciwnik zagrał uderzenie ognia.
Brzmi Sivara.
Zadaj 2 punkty. Obrażeń. Stacji do twojej talii uderzenie ognia. Który zadaje 1 punkt. Obrażeń.
Nie!
Kąt zaklęcia reaguje.
Nie!
Przeciwnik zagrał ognia. Zadaj 6 punktów. Obrażeń.
It didn't work, okej.
Twój bohater stracił 5 pancerza i otrzymał 1 obrażeń. Koniec tury.
Ała, no niestety mnie bije.
Twoja 10 many. Wyciągnąłeś jeden strażnik na sali.
No dobra, strażniczka jak wina.
3 5. Dowódczyni siła. Okrzyk bojowy. Jeśli udało ci się rzucić trzy zaklęcia, mając tę kartę w ręce, dodaj ten zaklęcie z powrotem do twojej ręki. Jeszcze 3.
Aha, czyli
Ręka. I 1 2. Strażniczka wina.
dają zaklęcia z powrotem do ręki.
Nie ma żadnych stronników. Bo 3 pancerza i 27 zdrowia.
Czy to może już?
27 zdrowia. Stronnicy przeciwnika. Dowódczyni siła 1 3. 3 5.
O,
2 2 3. Pryzmatyczny 1 3.
mam tyle HP co on.
10 many. Nie ma żadnych stronników. Ręka.
Obserwuj i analizuj.
I 1 2. 10 many. Strażniczka wina.
Przydała mi się fala płomieni, ale dobra.
I 1 2.
Ale dobra, zrobimy mu ognie.
I 1 2.
Wiapę. 20 HP. A ja 27, okej. Nie jest źle. Ała. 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 No nie, no. Runa arcymaga, kurde. O nie. Ała. O, zginęli. O nie, takie dzikie ognie mu się pododawały. Za 5? Ja nie mogę, to jest jakaś tragedia. Po prostu. Dobra, odpalam Onyksję. O nie. Dobra, ale Onyxia to przeżyje, bo ma dużo HP, więc... Ja wtedy mam 16. Co? No nie. No serio? To ile ty masz tych runów? O, dzięki za meduzę, kurde. Bije mi na razie pisklęta, więc... Nie jest źle, tajemny intelekt. Piskle... Zmrożonych stronników, gorąca seria, dziki ogień. O, w siebie walnął! <laughs> Wybuchowe runy, no dobra, dobra, dobra. O, niestety meduza się... Co? Ej, o co chodzi? No nie. Ej, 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 o co chodzi? O, swojego sobie tam wyroził. I swojego stronnika zabił sobie. Ała, za 3. No ej, przecież tura się mu skończyła dawno, za 3, ała. 8 HP mi zostało. No w końcu, ale ja pierdzielę. Ale o co tu chodziło? Czemu były dwa runy arcymaga, ej? Co to miało być? Halo, panie Gro. Wybuchowe runy, tak wiem.
Ja mam to za 1 punkt obrażeń, a on 6 punktów obrażeń. <laughs> Mocno specjalno, fajnie. Po prostu. <laughs> Super, po prostu. Gratulacje, ile on miał tych dzikich ogni po prostu. <laughs> Aha, Astalor. Ogniowodny i obrońca, o nie. Myślę, że on mnie pokona. Zapewne. Ale on jest potężny. Ten gracz jest potężny. On jest arcymagiem. O ty! Mi zrobiłeś krzywdę. Jakimś sprzeciwem mi, kurde, zrobił krzywdę. Bo skontrował mi stronnika, tak się nie robi. <laughs> Czy śmieję się, można tak, ale po prostu to nie było fajne. No, uderzenie ognia, no naprawdę. No bo za 4. O nie. No cóż. 3 HP mam. Ojej, ale on ma potężnych stronników. Mogę tylko zrobić zamieć. Chyba zginęłeś se. Chyba zabiję któregoś? Nie, no to w bohatera. Boom.
Gotowe.
I on ma 17 HP, ale to jest dużo, bo ja mam 3 HP. <laughs> O nie, no i wygrał. Czemu walnął swojego, ej. <laughs> Aha, pryzmatyczny żywiołak, okej. Nie czemu walnął swojego stronnika. O. <laughs> Czemu on sobie tak zrobił? O, agonia, świetnie, świetnie, świetnie. To od razu go przyzwę. To go przyzwę od razu i spróbuję się pozbyć któregoś tutaj jednostki którejś. A nie mogę, bo i tak ma 2 ataku, no to
Gotowe.
nic to nie da, dobra, ale i tak teraz ja mam prowokację, więc...
Garść tamtego.
Co? Jak to odgadnie twój wybór?
Oczywiście nawet nie mogę tego odgadnąć niczym. No i o nie. Kurde. O, teraz mam wybór, który kartę wybrał przeciwnik. Płomieni, polimorfia, medusa wysoki. A fala płomieni? Tak, to to! O, dziękuję, dziękuję. I kogo tu masz? 1, 3 i 3. O! To ja sobie ich zabiję. Do widzenia! <laughs> Widzieliście to? <laughs> To było fajne.
Gotowe.
O, zostaw mnie. Piąty. Co? Ej, kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Niezłomny. Aha, dobra, na szczęście on nie ma nieumarłych, więc... O, to prowokacja, absolutnie. Absolutnie, potrzebuję prowokacji. Niezłomnego biję.
Gotowe.
Dobra, dobra, dobra. Bo jeszcze mogę to wygrać, a to jest bardzo trudne do wygrania. No nie. Będzie mi tłukł w tego smokowca i mnie zabije w którymś momencie. Tam tajemniczek jakiś... No, jeszcze ludzie ognia, co ty robisz? Kurde no. Ej, co ty zrobiłeś? Czemu walnąłeś sobie w niezłomnego, no? Oj. Ej, czemu on sobie zabił tego stronnika? <laughs> Dziwnie, ale spoko. O, Lok Holar, władca lodu. O, 5 many. Ja mam 3. 2. Czemu on ma tak więcej zdrowia? A, dobra, wiem czemu, bo zrobił dotyk na Trezimów. To idziemy w Lok Holara. Władcę lodu. Teraz nie mogę niczym zaatakować. Zrobimy tak. O, i ten Lok Holar może być takim game changerem, bo on ma 8-8 furia wichru, więc mogę nawet 5, ała, dużo. O nie, to mnie zabije.
Twój odcholer, 2 0
Zniszczył mi Marka i mnie też zniszczył niestety. Zabił mnie, bo zrobił brawurowego ucznia.
3. Zdobyłeś 1000 punktów doświadczenia.
No dobra. Jakiś quest.
Otrzymałeś 1000 punktów doświadczenia za wykonanie zadania. 12 zaklęć mocy
Znaczy XP i też jeszcze quest i...
Otrzymałeś 900 punktów doświadczenia za wykonanie zadania. Zadaj 25 zaklęć.
Dobra, dwa questy się zrobiły i dostałem poziom. Chyba nawet.
Osiągnąłeś poziom 58.
Tak. Poziom został wybity jak najbardziej.
Graj w trybie normalnym. Wybierz 1 z 3.
Wow, ale to była długa walka, naprawdę. <laughs> No ale broniłem się, ale no co mogłem zrobić? Niestety nic nie mogłem zrobić, bo ten mag był bardzo potężny. Taki arcymag był z niego, bo miał tyle runów arcymaga, że po prostu był takim arcymagiem.
Menu główne. 2 1 11.
Jeszcze może pokażę, jak się pakiety otwiera. Można albo nacisnąć otwórz pakiety z menu głównego, albo literkę O. I mamy taki ekran.
Otwórz pakiety. 2 pakiety 1 z 3.
Ja tutaj mam mało, ja mam tylko dwa pakiety najemników, które są nieotwieralne.
Ukończ samouczek najemników. 1 pakiet 2 z 3.
Jeden pakiet z Pochodu Króla Lisza, czyli z jakby z najnowszego rozszerzenia, które wyszło tam jakoś kilka miesięcy temu już, bo teraz będzie w kwietniu nowe rozszerzenie Festiwal Legend, ale jeszcze go nie ma.
Pochód Króla Lisza.
Tylko na razie najnowszy jest Pochód Króla Lisza właśnie. I potem jest jeszcze dwa pakiety kart Rycerzy Mroźnego Tronu, tylko że Pochód Króla Lisza to jest standardowy zestaw, a Rycerze Mroźnego Tronu to jest dziki zestaw, więc otwórzmy może najpierw Pochód Króla Lisza, jakbyśmy byli w temacie najnowszego rozszerzenia po prostu.
2 pakiety 3 3. Rycerz Mrocznego Tronu. 1 pakiet 2 z 3. Karta 1 z 5.
O, i co my tu mamy?
Człapiący zombiak. Łowca demonów.
Robiący zombiak znowu.
1 many.
Znaczy znowu. Ja znowu, bo jakby dla mnie znowu, dla was nie, bo ja otworzyłem to wcześniej na tej pierwszej próbie nagrania, która się nie udała, to tam też dostałem tę kartę.
Łowca demonów. 1 many. 2 3. Zryw. Agonia. Zadaj 4 punkty. Obrażeń twojemu bohaterowi.
Nie, słabe to.
Karta 2 z 5. Wyczarowana strzała. Łowca.
Co to jest?
2 many. Zadaj 2 punkty. Obrażeń stronnikowi. Manowania. 6. Dobierz tyle samo kart.
O, spoko, ale...
Karta 3 z 5. Poszukiwacz świecidełek.
Że średnie, ale może być.
Łowca. 1 man. 1 1. Okrzyk bojowy. Dobierz zaklęcie o koszcie. 1. Karta 4 z 5.
Słabe.
Meteoryczna grabarka. Rycerz śmierć. 2 many. 2 przeklęta runa. 2 3. Okrzyk bojowy. Odkryj kartę z przekleństwa. Jeśli po twojej ostatniej turze zginą przyjazne nieumarły. Karta 5 z 5.
Aha.
Bezkształtny śluz. Osiągnięcie. Czarnoksiężnik.
Uuu.
Bezkształtny śluz. 5 many. 5 3. Okrzyk bojowy. Odrzuć losowe nieumarłego. Agonia. Przyzwij jego kopię.
O.
Otwórz pakiety. 2 pakiety 1 z 2. Ukończ samouczek.
Spoko.
2 pakiety.
I za dwa pakiety.
Rycerz Mrocznego Tronu.
Jeszcze z Mroźnego Tronu.
Karta 1 z 5.
Co my tu mamy?
Kamień sieci. Druid. 5 many. Przyzwij 2 pająki 1 2 truciznu. Cień. Karta 2 z 5.
Czekaj, sieci słabe trochę.
Jadowita pułapka. Łowca. 2 many. Sekret. Gdy jeden z twoich stronników zostanie zaatakowany, przyzwij go 2 3 truciznu.
Uuu.
Karta 3 z 5.
Jakieś...
Lepiej niedźwiedź. Łowca. 3 many. 4 3.
może zostać wybrany jako cel zaklęć specjalnych. Karta 4 z 5.
O, to jest fajne.
Udawanie trupa. Łowca. 1 many.
Tym kiedyś grałem.
Aktywnie przyjaznego stronnika. Karta 5 z 5. Wytwór. Osiągnięcie. Wszystkie klasy. Wytwór. Trzymaj. Wytwór.
Wrygul. <laughs>
Wytwór. Trzymany. 3 1. Agonia. Jeśli jest to dla twojego przeciwnika, przyzwij 2 2.
Nie.
1 2 2 2.
Znaczy, takie typowe, tam macie plagi, moc specjalna, no i...
Rycerz Karta 1 z 5.
A, bo ja muszę opisać, co robię, bo nie naciskałem dokładnie, że to jest tak, że teraz stanąłem na tym napisie, że jeden pakiet kart i rycerzem Mroźnego Tronu, dałem Enter, żeby otworzyć ten pakiet i potem, i teraz są takie, teraz są po prostu karty, ale one są pozakrywane, więc słyszymy tylko karta, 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 jak najeżdżamy na karty, tak?
Karta 2 z 5. Karta 1 z 5.
Bo teraz trzeba je poodkrywać Enterem.
Karta 2 z 5.
Przecież mamy karta 1 z 5, karta 2 z 5 i tak dalej.
Karta 1 z 5. Karta 2 z 5. Karta 3 z 5.
Jest 5 ich, bo one są wszystkie pozakrywane i teraz trzeba dać Enter, żeby odkryć.
Karta 1 z 5. Karta 2. Splugawiona fanatyczka. Wszystkie klasy. 2 many. 1 1. Boska tarcza. Obrażenia zaklęć plus 1. Karta 2 z 5.
A, ciekawe.
Łamacz. Szaman. Trzymany.
Dołamacz.
1 3. Zniszcz każdego zagrożonego stronnika przez broń. Broń.
Co?
Karta 3 z 5.
<laughs>
Wieczna służba. Kapłan. 4 many. Odkryj przyjaznego stronnika, który zginął w tej grze. Przyzwij go. Cień. Rzadka.
Aha.
Karta 4 z 5. Władca podziemi. Druid. 3 many. 1 6.
To może być spoko.
Prowokacja. Otrzymuje plus 1 do zdrowia. Za każdym razem, gdy przyzwiesz stronnika.
Spoko, 1, 3, tak.
Karta 5 z 5.
Aha.
Drenaż duszy. Naciśnij Enter, aby kontynuować.
No i drenaż duszy wylosowałem.
Czarnoksiężnik. 2 many. Traci życia. Zadaj 3 punkty. Obrażeń stronnikowi. Cień.
Co?
Zaklęcie. Zwykłe.
A czemu mi wypadł drenaż duszy z
Cień. Traci 2 many. Traci życia. Zadaj 3 punkty. Obrażeń stronnikowi.
tego? Jak przecież to jest karta standardowa, ej. To dlaczego mi to tutaj wypadło? Czyżby to było tak śmiesznie z tą kartą, że ona doszła do gry w tym zestawie, a potem była dzika, a potem była znowu standardowa? Przecież ja mam drenaż duszy w talii czarnoksiężnika, więc dlaczego to tu wypadło? Dziwne, ale dobra.
Otwórz pakiety. 2 pakiety 1 1.
No i tyle, już więcej nie pokażę, bo
Upór tajemników. Menu główne. 2 1 11.
no, mam tylko pakiet najemników. No to by było ode mnie tyle. Ja za dzisiaj Wam dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. I trzymajcie się ciepło.
Battle.net. Ops 29 0 2 3 Ops 29.
Cześć!